Witajcie kochani. Dziś obchodzimy uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Zapraszam Was na najlepszą cząstkę, na to byśmy razem posłuchali słowa, które mówi nam Pan. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, poruszaj się w nas. Chcemy odczuwać Twoją obecność. Chcemy być prowadzeni przez Twoje tchnienie. Ty, który jesteś ożywicielem, który dajesz życie, przyjdź i rozgość się w naszych sercach. Dotknij naszych umysłów. Kształtuj nasze postępowanie. Sprawiaj, aby nasze pragnienia stawały się Bożymi pragnieniami. Przyjdź, Duchu Święty, oczekujemy Ciebie. Przyjdź do tego czasu modlitwy, ale i do całego tego dnia, aby on był przeniknięty Twoją obecnością. Przyjdź, Duchu Święty. <clears throat> Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaręczonej z mężczyzną o imieniu Józef z rodu Dawida. Dziewicy było na imię Maryja. Anioł przyszedł do niej i powiedział: Raduj się, łaski pełna, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: Nie bój się, Maryjo, bo Bóg cię obdarzył łaską. Oto poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwo nie będzie miało końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: Jak się to stanie, skoro nie znam pożycia małżeńskiego? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i osłoni cię moc Najwyższego, dlatego święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Oto twoja krewna Elżbieta, pomimo starości, poczęła syna. Jest już w szóstym miesiącu, chociaż uważa się ją za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A Maryja tak odpowiedziała: Jestem służebnicą Pana. Niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł.
Kiedy czytałam dzisiejsze słowo, pomyślałam, że tak często jest ono czytane, że znamy je już niemal na pamięć. I zawsze jest to dla mnie trudne, kiedy czytam słowo, które wiele, wiele razy już odczytywałam. Zawsze proszę wtedy Pana o to, żeby, żeby pojawiła się taka świeżość w sercu, aby to, co Pan chce pokazać, zostało wydobyte z tego słowa, bo to dzisiejsze słowo, ten fragment jest przebogaty. Naprawdę nad każdym słowem można się zatrzymać. Ja chcę się zatrzymać nad dwiema rzeczami. Maryja jest nazwana tutaj pełną łaski. I to jest, to jest taki tytuł, który opowiada o misji Maryi. Jej misją jest bycie pełną łaski. Jest niesienie łaski. To mnie jakoś bardzo porusza. Myślę, że każdy z nas ma taką misję, której nazwa jest jakaś, jakoś szczególna i Pan Bóg nam naznacza tą misję, wypowiada nad nami to słowo. Nad Maryją zostało wypowiedziane słowo pełna łaski. Myślę, że dzisiaj za jej pośrednictwem możemy prosić Pana, aby nam powiedział, jaka jest nasza misja, aby nam pozwolił usłyszeć, odkryć to słowo. To, co mnie dotyka w tym słowie, to Nazaret. Nazaret to jest wioska niewielka. W Starym Testamencie się o niej w ogóle nie mówi, a w Nowym Testamencie mówi się lekceważąco. Mamy takie zdanie, czy może być co dobrego z Nazaretu. Nazaret z hebrajskiego oznacza gałązkę i odrośl. I możemy powiedzieć, że mieszkańcy Nazaretu oczekiwali przyjścia Mesjasza. Gałązki, odrośli. Pomyślałam o tym, że Pan Bóg jest naprawdę niesamowity, bo naprawdę wybiera to, co małe i nieznaczące w oczach ludzi, a może nawet lekceważone przez ludzi. Było wiele pięknych miejsc w tym czasie dla narodzenia się Króla Świata, a jednak Pan wybrał Nazaret. I możemy tak popatrzeć na nasze życie.
Być może czasami czujemy się lekceważeni, jakoś pominięci, czy może mało tacy reprezentatywni. A jak widzimy, Panu Bogu nie przeszkadza, żeby w takim miejscu urodził się Jezus. Więc z pewnością też nie przeszkadza Mu właśnie to wszystko, co o sobie myślimy albo co myślą o nas inni. Nie przeszkadza Mu to, aby w nas narodził się Jezus, aby przez nas płynęła łaska Boża. Tutaj problemem możemy być tylko my sami, którzy nie pozwolimy zbliżyć się Panu, którzy uznamy, że to, kim jesteśmy, to za mało, że to, że to zbyt mało godne. I tak jest, ale Pan Bóg się urodził na sianie, pośród zwierząt. Bardziej, bardziej Pan Bóg szuka serca, w którym może przebywać. Dzisiejszy dzień jest nazywany Dniem Świętości Życia. I pomyślałam właśnie o tym, że y, jesteśmy winni y, każdemu życiu wielki szacunek. Właśnie dlatego, y, że Pan Bóg powołuje do życia bez względu na miejsce i na okoliczności, w których to życie się rodzi. Miejsce nie jest przeszkodą. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię w tym słowie, które niesie nam życie. Dzisiaj Twoje słowo staje się ciałem. Uwielbiamy Cię, że Ty chcesz, byśmy uczestniczyli w tych wydarzeniach, że Ty chcesz także w naszym sercu tak zamieszkać i tak się objawić, aby Twoje słowo stawało się w nas życiem. Uwielbiamy Cię i wywyższamy. Ty jesteś Bogiem, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych. Wybierasz to, co proste, może to, co jest głupie w oczach świata. Wybierasz y, proste miejsca, zwyczajne sytuacje, ale szukasz serc otwartych i gotowych. Daj nam, Panie, takie serca. Serca, które będą Ciebie uwielbiały. W tym miejscu, gdzie jesteśmy, w tych okolicznościach, w tych sytuacjach, których doświadczamy, niech płynie uwielbienie z naszych serc Niech objawia się Twoja chwała, bo Ty jesteś królem życia. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Niech to będzie dobry dzień. Niech przepływa życie Boże przez nas. Do zobaczenia, do jutra.